Nigdy nie byłam gotowa na żadną z rzeczy, która wydarzyła się w moim życiu. Ani razu nie czułam gotowości. Ani razu nie czułam braku lęku, braku strachu, braku wątpliwości przed każdą decyzją, którą podjęłam, która zaprowadziła mnie do miejsca, w którym teraz jestem. Wszystko to, co zrobiłam, życie po swojemu, biznes w prawdzie, w autentyczności, gdzie każdego dnia robię to, co kocham, robię to, co lubię. To wszystko wydarzyło się w momencie, kiedy kompletnie nie byłam gotowa. Gotowość to iluzja i bardzo cię proszę, przestań w nią wierzyć. Gotowość nie istnieje. Twoim zadaniem jest uzmysłowić sobie, że każde początki są trudne, że każdy początek będzie wymagał od ciebie poświęcenia. Tak jak z rzucaniem palenia, z rzucaniem słodkich rzeczy. Początki są nieprzyjemne, wykręcać na wszystkie strony, ale to nie znaczy, że nie możesz tego zrobić. Gotowość to iluzja. Zapraszam cię do podjęcia decyzji, którą od dawna odkładałeś, odkładałaś. Przeczytaj opis. Wszystkiego dobrego.